Cześć, siemanko, z tej strony PokeKapi. Mam dla was konkurs. Jeżeli dobijemy 100 subskrypcji na tym kanale, to was losuję jeden taki Build Battle z Twilight Masquerada. Jedyne co trzeba zrobić, to zasubskrybować mój kanał, napisać w komentarzu, jaka była wasza pierwsza taka karta zdobyta lepsza w życiu. A ja spośród komentarzy rozlosuję, jak dobijemy te 100 subskrypcji, rozlosuję jedną osobę, która wygra taki oto zestawik.
Cześć, siemanko. Z tej strony PokeKapi. Dzisiaj otworzymy sobie oto tego Mystery Packa od PokeGem Collection. I zainspirował mnie do tego odcinka pewien youtuber Graca. Z tego bardzo dziękuję. Tutaj znajduje się też Pikachu ze stawską Zenith, ale to na przyszłe odcinki. Chciałem się pochwalić Wam jeszcze jedną kartą, którą wygrałem w giveawayu na odcinku, na live'ie u Pokegema. Właśnie oto ten Umbreon V Evolving Skies. Otworzył to na live'ie. Jest bardzo ładna karta. Ok. To bez zbędnego przedłużenia zabieramy się za tę paczuszkę. Zobaczymy, co nas czeka. Dropy mamy oczywiście tak. W każdym znajduje się zielony drop, jest czerwony, Era XY i Vintage boosterki. No wiadomo, liczymy na te vintage boostery. Ale zobacz, co będzie, to będzie. Będziemy zadowoleni z wszystkiego. Pierwszy boosterek Obsidian Flames, Zenith, Astral Radiance, Chilling Ring, o, mamy zielony i Paldean Fates. Ok. Bardzo fajne te mystery paki. Zobaczymy, jakiego boosterka mamy. Zielony. Evolving Skies. Super. Evolvinga zostawimy sobie na sam koniec.
To bez zbędnego przedłużania zaczniemy sobie od pierwszego boosterka Paldean Fates. Liczymy na Mew. Ok. Kodzik dla Was oczywiście. Jedną kartę przekładamy. I energia elektryczna. Gastly. Paldean Student. Barboach. Woobat. Iono. Kilowatr. Artazon. Houndstone. Magmar. I Paldean Student. Mamy pierwszego dropika. Bardzo fajny. Położymy sobie go tutaj, nasz pierwszy dropik. Bardzo fajnie. Drop to drop. Ok. Lecimy z drugim boosterem. Astral Radiance. Mówię trochę ciszej, bo nagrywam to wieczorem. A w domku wszyscy już śpią. Oczywiście kodzik dla Was. 4 karty przekładamy. I energia psychiczna. Gapie w bok. Magneton. Jaki piękny. Piękny arcik. Naprawdę nieraz te arty są tak piękne, tak mi się podobają w tych kartach, komonach zwykłych. Spicy Curry, Kricketot, Sudowoodo, o, przepraszam, to jest mój ulubiony Pokémon. Jaki piękny arcik dla kolekcji będzie. Nie mam go jeszcze. O, Kombi, Drifloon, Psyduck i Radiant Greninja. Mamy drugi dropik. I Luxray V. O kurde. Świetne, świetne dropy. Zobaczcie. Dwa double dropy. Dwa dropy z jednego boostera. Mega fajnie. Jestem bardzo zadowolony. No, zobaczcie. Dwa boostery, trzy dropy. Cóż nie jest wspaniale? No. To lecimy z Crownem. A Crownik też zazwyczaj oddawał.
I tutaj liczymy też, że odda. Kodzik dla Was. Cztery karty przekładamy. Energia elektryczna. Salazzle. Pokémon Catcher. Graveler, ale piękny. No się tak podniecam tymi artami, sorki, ale nie otwierałem zbyt dużo właśnie tych starszych dodatków, więc no, podobają mi się niektóre arty. Yanma, Emolga, Love Disc, Exeggcute, jaki śmieszny. Mare i Zeraora, kolejne dropy. To jest coś niewiarygodnego. Trzy boostery i mamy kolejną paczkę double dropów. Co jest grane? Takie mystery paki to my lubimy. Następny boosterek, Chilling Reign. Ceny oczywiście będą wam pokazać przy openingu tych kart. Tutaj kodzik dla Was. I na końcu będzie takie małe podsumowanie też z całej, czy coś, no ogólnie koszt wydany i czy zyskaliśmy, czy nie zyskaliśmy. Energia ognista, Kirlia, Useful Gloves, Reading Gloves, Heracross, o świetny Heracrossik. Lubię tego Pokemona również. Sobble, Inkay, jaki śmieszny. Skwovet, Wiewióra, Scorbunny, Zebstrike, Reversik i Weezing, karta Rarki. Zebstrike też fajny, fajny arcik. Okej. Dobrze. To lecimy teraz z boosterkiem Obsidian Flames. Przedostatni booster. Kodzik dla Was. Jedną kartę przekładamy. Energia roślinna. Litwick. Yungoos. Charmander, o, wściekły. Dratini. Altaria. Volcarona. Ortega. Common Bumble. Bonsly i Claydol. Niestety bez dropa. Ale no chyba już dzisiaj no wydropiło nam bardzo ładnie. No i co drodzy widzowie? Last pack magic, jak to się mówi. Ostatnia paczuszka.
Kodzik dla Was, by sobie nie spoilerować. Cztery karty przekładamy. Energia mroczna. Mrocznie się robi. Copycat. Ice Cube. Skull of the Flying Dragon. Dweble. Mareep. Drowzee. O, hipnotyzuje znowu, czy jakiś dropek będzie. Scraggy. Feebasik. Shiftry, Reversik i Storm Mountains. Mamy złotą kartę. No kurde, świetne dropy dzisiaj. Co to dzisiaj podropiło? No nie. Co to za dropy dzisiaj? Wszystkie dropy sobie zakoszulkujemy. No piękna złota karta. Ten Mareep to taki piękny, śliczny. No dropy dzisiaj posypały. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Polecam serdecznie kupować mystery paki. Fajna zabawa. Te boosterki, no przeważnie się, no to są jedne ze starszych i trochę nowsze te boosterki, taka mieszaninka. Bardzo fajne. I jak widać, bardzo fajnie oddało. I nawet jak dostaliśmy zielony kolor mystery packa, to i tak zobaczcie, jakie mamy dropy. Nie liczy się to, jaki właśnie będzie kolor, tylko bardziej się liczy, no żeby ta paczka po prostu coś sobie miała. Przypomnijmy sobie jeszcze raz te dropy, jakie nam poleciały. Radiant Greninja, bardzo piękna karta. Podoba mi się, w ogóle lubię Greninja, więc chyba większość ludzi lubi. Luxray V w full arcie. Bardzo ładnie. Paldean Student, to studenciaki zawsze spoko. Stormy Mountains. Piękny stadion. Zeraora V i Mareep. Z tego miejsca chciałem was zaprosić, żebyście odwiedzili właśnie ten sklep Pokegema. Sobie zobaczyli, co on tam ma na stanie. Kupili sobie mystery paczka. Chciałem, żebyście zostawili kciuka Kciuka, kciuka w górę. Tak, kciuki. Subskrypcja. Napiszcie jakiś komentarz fajny, bo już niedługo taki spoilerek będzie rozdanie na moim, pierwsze rozdanie na moim kanale. Będziemy rozdawać karty. Znaczy się, no, jakiś nie booster bundle, tylko chyba bed builder będę rozdawał. No zobaczycie w przyszłym odcinkach, jak to będzie. Albo nawet i wstawkę dodam do tego odcinka może, że będzie rozdanie. To nic. Dziękuję. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami. A dropy dzisiaj były zacne. Dzięki, cześć, pa.